Zapraszamy do oglądania Miasto Żyje, w którym między innymi wybierzemy się na spacer po alejkach na Skarpie i na budowę nowej drogi.
Rewitalizacja jednego ze szczególnie urokliwych miejsc w Płocku była bardzo gruntowna.
Okazało się, że kiedy zaczęliśmy robić badania geologiczne, że skarpa wymaga dużo poważniejszych działań, które będą polegały nie tylko na położeniu nowego chodnika, nie tylko na nowych poręczach, barierkach, czy małej architektury, nowych nasadzeń, ale przede wszystkim na wzmocnieniu tej skarpy, która jest tak cenna.
W tym celu w skarpę zostało wbitych trzydzieści sześć gwoździ o długości piętnastu metrów oraz sto jeden mikropali. Osuszanie terenu zapewnia dwadzieścia pięć wpustów deszczowych, które odprowadzają zebraną wodę czterema rurociągami na dół, gdzie jest rozsączana pod piachem plaży. Inwestycja kosztowała blisko siedem milionów złotych, z czego ponad trzy miliony miasto otrzymało z programu zapobiegania osuwiskom ministra administracji i cyfryzacji.
Jest w zadaniach ministerstwa także wspomaganie tych inwestycji, które mają charakter przeciwpowodziowy, czy w tym wypadku również wzmocnienie Wzgórza Tumskiego. Ale ja przede wszystkim czuję satysfakcję, że płocczanie uzyskali jednocześnie piękne miejsce i panie prezydencie, naprawdę samorządowi należą się gratulacje, że te inwestycje przeciwpowodziowe służą też innym dodatkowo celom.
Alejki zyskały teraz nowy wygląd. Nieco egzotycznego charakteru nadają im przypominające parasole lipy kandelabrowe. Łącznie posadzono dwadzieścia drzew, cztery kasztanowce czerwone oraz szesnaście lip drobnolistnych, a także tysiąc krzewów i bylin. Szklane barierki są podświetlane ledami. Sporą atrakcją są też lunety, z których można korzystać bezpłatnie. Przy wsparciu środkami unijnymi zostanie z kolei zrealizowane przedsięwzięcie drogowe. Przebudowa ulicy Dobrzyńskiej i budowa ulicy Traktowej, która obecnie jest drogą gruntową, a po zakończeniu prac zyska rangę drogi wojewódzkiej.
W ramach inwestycji zostanie przebudowana ulica Dobrzyńska na odcinku z Ronda Grabskich aż do ulicy Zglenickiego. Tam na końcu powstanie duże rondo ulicy Zglenickiego i ulicy Dobrzyńskiej. Zostanie wbudowana ulica Traktowa, na której aktualnie się znajdujemy, do ulicy Szpitalnej. Tam też powstanie rondo i w, na skrzyżowaniu Dobrzyńskiej i Traktowej z ulicą Maszewską zostanie wybudowane rondo.
W sumie powstanie blisko trzy kilometry nowych dróg, ponad pięć kilometrów chodników oraz ścieżki rowerowe. Przebudowana będzie także kanalizacja sanitarna, deszczowa i oświetlenie drogi.
Łączny koszt prac to blisko dwadzieścia cztery miliony złotych, z czego dofinansowanie z Unii Europejskiej, zaznaczam jeszcze ze starej perspektywy, e, sięgnie blisko dwudziestu jeden milionów złotych. E, prace są zaplanowane tak, aby zakończyły się do końca listopada.
Trwają ostatnie próby do spektaklu Król Maciuś Pierwszy na podstawie powieści Janusza Korczaka. Przedstawienie przygotowuje Stowarzyszenie Teatr PerSe. Pod okiem reżysera i aktora Mariusza Pogonowskiego dziesięcioro młodych ludzi wciela się aż w czterdzieści postaci. Choć spektakl adresowany jest głównie do dzieci, to z pewnością dorośli też znajdą w nim ciekawe dla siebie wątki.
Będą i działania wojenne, i rzecz się dzieje tak troszeczkę o polityce, o pieniądzu. I e, jesteśmy świadkami tego, jak tworzy się e, jak gdyby no, parlament i ten król się troszeczkę wycofuje e, na korzyść tego, żeby lud głosował.
Przedstawienie będzie można zobaczyć w lipcu i w sierpniu w różnych częściach miasta w ramach akcji animacji, między innymi na dworcu, w Parku Północnym, na Pasażu Paderewskiego. Początek zawsze o godzinie osiemnastej. Premierowy spektakl już w poniedziałek dwudziestego siódmego lipca na Starym Rynku. Niezwykle widowiskową i dynamiczną rywalizację mogli podziwiać uczestnicy drugiego turnieju Ultimate Frisbee, który został rozegrany na Stadionie Miejskim. O Puchar Prezydenta Płocka w ogromnym upale zmagało się dziesięć drużyn z całego kraju. Nasze miasto reprezentował zespół Flyons Płock, który był też organizatorem turnieju. Najlepszą drużyną jak przed rokiem okazała się Nine Hills Chełmno, która po niezwykle zaciętym finale pokonała Zawieruchę Warszawa. Płocczanie zajęli ósme miejsce. W ten weekend króluje w Płocku muzyka elektroniczna za sprawą festiwalu Audio River, a już za tydzień na płockiej plaży zagoszczą raperzy. W tym roku na Polish Hip-Hop Festival po raz pierwszy obok rodzimych wykonawców wystąpią artyści z zagranicy: słowacki Kontrafakt i holenderski Dope D O D. Tradycyjnie odbędzie się również Płocka Bitwa Freestyle'owa. Oprócz wydarzeń muzycznych będą też akcje społeczne, Dzień Dawcy Szpiku oraz Daj Piątaka dla dzieciaka.
Dziwisz się? Nasza praca to rymy i bity. Kupujcie polskie rap płyty.